Z legendą Korfantego. Konkurs składa się z
To już jest trzecia edycja naszego konkursu młodzieżowego. W pierwszej edycji zajmowaliśmy się powstaniem, trzecim powstaniem śląskim, w drugim powrotem Śląska do Polski, a trzeci to jest stupięćdziesięciolecie urodzin Wojciecha Korfantego i rok Korfantego. Obchodzimy w tym roku i dlatego chcieliśmy ten czas poświęcić temu bohaterowi śląskiemu i ogólnopolskiemu.
I coraz więcej uczniów uważa, że historia jest fajna, jest bardzo ciekawa. Przynajmniej z mojej perspektywy, z mojej szkoły. Mam bardzo mało uczniów, którzy by powiedzieli, że nie, nie lubią historii i mam tylko jakichś pasjonatów. Rzeczywiście coraz więcej uczniów. No ja przyszłam tutaj na pierwszym etapie z siódemką ze szkoły. Dwie osoby przyszły dalej, więc jednak gdzieś tam możemy mówić pomalutku chyba o jakimś renesansie, a nie tylko o takiej wąskiej grupie, która się uczy tej historii.
Tak, bardzo duży stres to jest zawsze. Wszystkie konkursy. Dość trudno się przygotować do takiego konkursu, ponieważ to jest dużo informacji i zabiera to bardzo dużo czasu. A dało mi dużo wiedzy, której przedtem nie wiedziałam, nie miałam o tym pojęcia.
Jak najbardziej warto, ze względu na poszerzanie swoich y, horyzontów. Nawet jak się, nawet jak się nie wygrywa, to zawsze jakaś wiedza zostaje na przyszłość, jakieś wrażenia.
Teraz zobaczyłem, że trwało to aż dwie godziny, a mi się zdawało, że było to dziesięć minut. Emocje niesamowite, muszę coś zjeść, wypić teraz i odpocząć mentalnie.
Uważam, że te konkursy są bardzo pozytywnie wpływają na nas, na uczniów i młodzież, ponieważ uczą nas e, historii naszego regionu, którego byśmy e, nie poznali w szkole, na przykład naszych e, regionalnych e, bohaterach, takim jak na przykład pan Wojciech Korfanty. Według mnie uważam, e, więcej nam pożytku przynoszą niż stresu.
Oczywiście uważam, że wszystkie konkursy z wiedzy historycznej mają ogromną wartość dla naszej młodzieży. Mnie bardzo to cieszy, że ponieważ jestem nauczycielem technikum, że pomimo to, że moi uczniowie mają e, przedmioty zawodowe, to chcą chodzić na konkursy historyczne i to mnie bardzo, bardzo cieszy. A tym bardziej to, że moja uczennica teraz zajęła trzecie miejsce w tym konkursie.
To jest najlepszy sposób edukowania młodzieży i zainteresowania. Zawsze konkursy to jest coś fascynującego. Tym razem mieliśmy taką formułę teleturnieju telewizyjnego. Były duże emocje. Młodzież, myślę, będzie bardzo dobrze to wspominała.
A jeżeli chodzi o sam poziom dzisiejszego konkursu, to jakkolwiek nie układałem pytań, to byłem pod dużym wrażeniem udzielanych odpowiedzi, bo czasami to były naprawdę szczegółowe, drobiazgowe, takie encyklopedyczne odpowiedzi świadczące o tym, że Państwo się nie tylko oczytali, ale też dość mocno zapoznali z wydarzeniami i z historii samego Wojciecha Korfantego, ale i takiej kontekstowej dotyczącej jego rodziny, specyfiki tamtych czasów.
Trudno było przygotować się do tego konkursu?
Tak, ze względu na obfitość e, dzieł, które musiałem e, opracować oczywiście, e, ze względu na liczbę książek, ich wielkość, zajęło to dużo czasu.
Wydaje mi się, że po prostu trzeba się wczuć w, w opowieść i, i, i dać sobie zapamiętać to, co jest najważniejsze, to, co nam najbardziej przy, przykuło naszą uwagę. Nie ze względów suchych i faktów historycznych, tylko ze względu na opowieść, biografię.
No, całe życie Korfantego było bardzo ciekawe. A jeżeli chodzi o dzieciństwo, to oczywiście, że większość Śląska jest, w sensie, większość Śląska wtedy była przyłączona do Polski. No to jest najważniejsze osiągnięcie jego.
Na, na przykład e, sama działalność e, polityczna i prywatna. Na przykład pan Korfanty umiał bardzo e, pogodzić życie prywatne swoje z e, polityką, wielką polityką państw, e, ogólnopaństwową oraz też jego ciekawostki z jego życia, ponieważ jego same zainteresowania. Nie wiedziałem na przykład, że ma, miał podobne zainteresowania czytelnicze jak ja.
Myślę, że, myślę, że na pewno mi się przyda jako jakiś rodzaj autorytetu.
To jest jakaś restytucja samej postaci Wojciecha Korfantego w ostatnich latach, świadomości społecznej. I o ile u tych starszych ta restytucja już nastąpiła i się wiedza ugruntowała, o tyle musimy pracować nad tym, żeby młodzi ludzie byli świadomi, że adres ulica Korfantego coś z sobą głębszego niesie.
Z roku na rok przybywa nam chętnych do tego konkursu. Początkowo było to kilkadziesiąt, kilkanaście osób, później ponad trzydzieści, w tym roku już wiele więcej niż sześćdziesiąt. I oczywiście do finału doszło dziesięć osób. Natomiast no, wiadomo, że to jest zasada kuli śniegowej i myślę, że niebawem przekroczymy setkę uczestników.
Pierwszy raz braliśmy udział akurat w tym konkursie i uważam, że bardzo fajny, bardzo szczegółowy, ale to dobrze, bo dzieci właśnie musiały gdzieś czytać między wierszami, e, sprawdzać nie tylko informacje, które są w tekście, ale gdzieś ukryte i to jest bardzo fajne do, dla, dla nich ćwiczenie i też taka fajna e, lekcja.
Więc uważam, że konkurs bardzo fajny. Bardzo się cieszę, że wzięliśmy w nim w tym roku udział. Mam nadzieję, że przyjdziemy za rok.